Hej, iskierki! Jak już pewnie zauważyliście, jesteśmy w zupełnie innym miejscu dzisiaj. Wokół nas drzewa, ptaki, kwiaty, rośliny. Jak to pięknie! Ja właśnie tutaj, w tym miejscu, zaczęłam szukać wiosny. Ale nie tylko dlatego tu się spotykamy. Przez najbliższe kilka wieczorów będę Wam czytała historię dziewczynki o przepięknym imieniu Linnea. Zobaczcie, to właśnie ona. Bardzo wesoła, lubiąca, tak jak prawie większość z Was, malować. Dziewczynka, która miała marzenie. Chciała pojechać do Paryża i chciała poznać malarstwo i twórczość francuskiego malarza Claude'a Monet. To był taki pan, który kiedyś był bardzo biednym człowiekiem. Pomimo swojego wielkiego talentu. Malował przepiękne obrazy, ale wówczas nikt ich nie rozumiał. To dziwne, bo dzisiaj uwielbiamy obrazy Claude'a Monet. Claude Monet fascynował się naturą i przyrodą. Przede wszystkim uwielbiał malować ogrody, kwiaty, na przykład lilie wodne. Linnea zaprasza Was do Paryża i do świata malarstwa. Wyobraźcie sobie, że byłam w ogrodzie Monet i w Paryżu. Pan Blomqvist też, bo to wszystko był jego pomysł. Ale może lepiej opowiem od początku. Kocham kwiaty. Nawet moje imię pochodzi od nazwy kwiatu. Oj, zapomniałam się przedstawić. Mam na imię Linnea. Linnea to łacińska nazwa zimoziołu, takiego malutkiego, różowego kwiatka. Pan Blomqvist mieszka w tym samym domu co ja i też kocha kwiaty. Był ogrodnikiem, ale już nie pracuje. To dobrze, bo dzięki temu ma więcej czasu dla mnie.
Kiedy odwiedzam pana Blomqvista, bardzo lubię oglądać jedną książkę. To książka o malarzu, który nazywał się Claude Monet i mieszkał we Francji. On też kochał kwiaty i bardzo często je malował. Najbardziej znane są jego lilie wodne, czyli nenufary. W książce pana Blomqvista oglądałam reprodukcję obrazów Monet. Zdjęcia, na których można zobaczyć Monet i jego żonę Alice i aż ośmioro dzieci. I fotografię ogrodu otaczającego ogromny różowy dom, w którym mieszkali. Wprowadzili się do niego ponad sto dwadzieścia lat temu. Im dłużej Monet mieszkał w różowym domu, tym więcej kwiatów rosło w jego ogrodzie. Wciąż sadził nowe, a potem przenosił to wszystko na płótno. Kazał nawet wykopać w ogrodzie staw i posadził w nim nenufary, żeby je móc malować. Zobaczcie, to wasza nowa koleżanka Linnea ze swoim przyjacielem. Jeszcze raz pokażę wam. To są właśnie nenufary, lilie wodne, które tak bardzo lubił malować Claude Monet. Książkę pana Blomqvista oglądałam już chyba ze sto razy. Zaczęło mi się nawet wydawać, że ich dobrze znam. Monet, Alice, no i oczywiście wszystkie ośmioro dzieci. I że już kiedyś byłam w tym różowym domu. W każdym razie takie miałam wrażenie. Wyobrażałam sobie, że stoję na japońskim mostku i patrzę na staw z nenufarami. Opowiedziałam o tym panu Blomqvistowi. Wcale nie trzeba sobie tego wyobrażać, można tam stanąć naprawdę, powiedział wtedy pan Blomqvist. To ten mostek nadal istnieje? Zdziwiłam się. Istnieje. Dom i ogród odrestaurowano. Teraz wyglądają dokładnie tak, jak za czasów Monet. Otwarto muzeum i każdy może wszystko obejrzeć. Ale Monet i jego dzieci tam już na pewno nie ma. No nie ma, umarli dawno temu. Tak jak twój prapradziadek i jego dzieci. Szkoda. No, a jak się jedzie do tego ogrodu? Najpierw trzeba dojechać do Paryża. Ojej, westchnęłam. To musi być strasznie daleko. Jest daleko, ale nie ma rzeczy niemożliwej.
Dalsza część opowieści Linnei już jutro. A dziś może Wam się przyśni taki japoński mostek? Woda, zieleń i nenifery. Dobranoc. Do usłyszenia jutro.